Kinga, mam w ręce słuchawki.
Jest na kablu czy bez kabla?
Bez kabla.
Okej, postukaj. Kiedy stukałeś? Jeszcze raz.
A, położyłem, sorry.
Okej, stukasz tym o, o to, tak?
Tak, no. Oto.
Dobra. Masz jedną czy dwie?
Dwie.
Postukaj jedną o drugą.
To czekaj, muszę odwrócić e, mikrofonik.
Okej.
Słyszałaś?
Tak. A poszuraj tą część taką, co głośnik jest.
Dobra.
Okej. A poszuraj tak po stole.
Tak ca całą?
No, ty, tym rogiem takim, bo to pewnie są y, Apple'a, nie?
No.
Tym, taką cienką częścią. Okej. Ej, kurczę, chyba mówisz prawdę, ale jeszcze się ten... A zgnieć?
Zgnieć?
No. No tak jakbyś zgniatał, tak w ręku. Tak o.
Słyszysz?
Słyszę, ale to nie jest dźwięk słuchawek.
No, to jest ci słuchawek.
To nie jest dźwięk słuchawek. To nie jest, to nie są słuchawki.
Jak to nie?
To nie są słuchawki. A włóż je do ucha.
No i będziesz, będziesz widziała.
No, zamknęłam oczy.
Czekaj. Jest. No właśnie nie wiem, co jej to da.
Masz teraz obie w uszu, tak? Oboje w uszu masz?
Czekaj, no.
Postukaj w nią, jak masz w uchu.
No nie wiem, ja mega słyszę ogólnie.
Dobra, wyjmij, żebym nie widziała. Dobra, według mnie są to słuchawki. Co?
Elo. Miałem to w uchu przed sekundą, nie?
Ej, nie.
<laughs>
<laughs>